Istnieje jedna witamina, która potrafi drastycznie obniżyć poziom cukru we krwi w ciągu dosłownie kilku minut. A co najgorsze, miliony ludzi żyją z podwyższoną glikemią od lat, nie wiedząc, że ten niedobór może być paliwem dla udaru, zawału serca i niewydolności trzustki. Kiedy organizm nie dostaje tej witaminy w odpowiedniej ilości, insulina zaczyna szwankować, cukier się gromadzi, a metabolizm wchodzi w cichą zapaść. W tym filmie wszystko zostanie ujawnione. Ale zanim to nastąpi, skomentuj poniżej, skąd oglądasz ten film. Numero U M. Witamina D. Wielu wierzy, że witamina D służy tylko wzmacnianiu kości lub zapobieganiu bólom stawów. To jedno z największych cichych kłamstw nowoczesnej medycyny. Nikt ci nie powiedział, że witamina D działa jako centralny regulator metabolizmu glukozy. Bez niej insulina po prostu nie działa prawidłowo. A kiedy tak się dzieje, cukier gromadzi się we krwi, dzień po dniu, aż do drzwi zapuka diagnoza cukrzycy typu drugiego. To nie jest kwestia pecha. To zaniedbana biochemia. Teraz uważaj. Niedobór witaminy D nie daje widocznych objawów na początku. To cicha usterka, która wyczerpuje zdolność organizmu do wykorzystania cukru. A co najbardziej alarmujące? Większość ludzi z cukrzycą ma niski poziom tej witaminy i nawet o tym nie wie. Myślą, że wystarczająco się opalają albo że dieta już to załatwia. Ale są w głębokim błędzie. Prawda jest taka, że ta witamina nie jest wchłaniana tak, jak powinna, a to ma druzgocące konsekwencje. Jeśli bierzesz leki na cukrzycę, a cukier nadal jest wysoki, istnieje konkretna możliwość, że twój organizm opiera się insulinie, a witamina D może być brakującym kluczem. Innymi słowy, lek jest, ale drzwi są zamknięte. A kto ma klucz? Ta witamina, którą większość ignoruje. Funkcja insuliny zależy od receptorów, które działają poprawnie tylko wtedy, gdy w organizmie krąży wystarczająca ilość witaminy D. Bez niej hormon traci swoją skuteczność, a cukier pozostaje we krwi. Teraz zapisz to. Głównym źródłem witaminy D jest bezpośrednia ekspozycja na słońce. Ale nie byle jaka ekspozycja. Potrzeba co najmniej piętnastu do dwudziestu minut mocnego słońca, najlepiej między godziną dziesiątą rano a drugą po południu z odsłoniętymi ramionami i nogami, bez kremu z filtrem w tym czasie. I tak, to jest kontrowersyjne, ale jest to konieczne, by stymulować naturalną produkcję tej witaminy przez skórę. Wszystko inne rzadko jest wystarczające. A jeśli unikasz słońca, będziesz musiał suplementować, oczywiście pod kontrolą. I zwróć na to uwagę. Niewiele produktów spożywczych oferuje dobre ilości witaminy D. Można ją jednak znaleźć w źródłach takich jak żółtko jaja, wątroba wołowa, sardynki, tuńczyk i łosoś dziki. Idealnie, te produkty powinny być obecne w diecie co najmniej dwa razy w tygodniu. Jednak nawet jedząc to wszystko, jest prawdopodobne, że dzienne zapotrzebowanie nie zostanie osiągnięte.
Dlatego w wielu przypadkach kontrolowana suplementacja staje się niezbędna, zwłaszcza po pięćdziesiątym roku życia, kiedy wchłanianie drastycznie spada. Wiele osób boi się suplementacji, obawiają się przeciążenia nerek lub uważają, że sama dieta da radę. Czas przełamać ten opór. Suplementacja witaminy D, gdy jest wykonywana prawidłowo, z poradą profesjonalisty i badaniami laboratoryjnymi, nie jest niebezpieczna. Prawdziwe niebezpieczeństwo tkwi w przewlekłym niedoborze, który otwiera drzwi do ogólnoustrojowego stanu zapalnego, insulinooporności i cichego postępu cukrzycy. To jest ten rodzaj błędu, który z czasem drogo kosztuje. A widziałem to setki razy w gabinecie. Jeśli jesteś zmęczony walką z wysokim cukrem, skomentuj poniżej. Cukrzyca zniknie z mojego życia. Kiedy zobaczę twój komentarz, będę wiedział, że jesteś gotów odwrócić grę. I uwierz mi, zostawię tam serduszko, bo wiem, że jesteś typem, który się nie podda. Teraz, kiedy skomentowałeś, kontynuujmy. Wracając do sedna. Witamina D nie obniża cukru we krwi jak lekarz. Ona przywraca naturalną wrażliwość twojego organizmu, sprawiając, że insulina znów spełnia swoją funkcję. To jest zupełnie coś innego. To jest leczenie przyczyny, a nie tylko objawów. Jeśli nadal polegasz wyłącznie na lekach i oczekujesz innych rezultatów, musisz zrozumieć, że utknąłeś w cyklu. Korekta witaminy D może być początkiem wyjścia z tego cyklu. To nie jest magiczne lekarstwo, ale to ignorowana podstawa biochemiczna. I nie myśl, że wystarczy brać jedną tabletkę tygodniowo i wszystko jest w porządku. Właściwa dawka zależy od badań. Zazwyczaj skuteczna suplementacja obejmuje dawki dzienne między tysiącem a pięcioma tysiącami jednostek międzynarodowych, w zależności od indywidualnej potrzeby. Przyjmowanie na czczo ze źródłem naturalnego tłuszczu, takim jak awokado, oliwa z oliwek lub orzechy, pomaga zwiększyć wchłanianie. Witamina D jest rozpuszczalna w tłuszczach, to znaczy, że do jej przyswojenia potrzebny jest tłuszcz. Mało kto o tym wie, a robi to ogromną różnicę w wynikach. Inne częste pytanie, jaka jest najlepsza pora na przyjmowanie? Idealnie. Rano. Dzieje się tak, ponieważ witamina D uczestniczy w cyklach hormonalnych związanych z kortyzolem i melatoniną. Przyjmowanie jej wieczorem może zakłócać sen u niektórych osób. Spożywając ją rano, sprzyjasz zesynchronizowaniu z zegarem biologicznym organizmu, a ta spójność hormonalna jest niezbędna dla zdrowego metabolizmu. Zrozumienie tego to nie fanaberia, to prawdziwa nauka, która bardzo pomaga tym, którzy walczą z wysoką glikemią. Teraz możesz się zastanawiać, dlaczego nikt mi o tym wcześniej nie powiedział? Ponieważ system woli leczyć objawy.
Jest to szybsze, bardziej opłacalne i łatwiejsze dla wszystkich, z wyjątkiem ciebie, który musisz radzić sobie z konsekwencjami. To, co tu mówimy, nie jest sekretem. Zostało opublikowane, przebadane i udokumentowane, ale nadal jest ignorowane w konwencjonalnych podejściach. Czas to skorygować jest teraz. Każdy dzień niedoboru to kolejny krok w progresji choroby. A ty zasługujesz na to, by postąpić inaczej. Dlatego jeśli zdiagnozowano u ciebie cukrzycę typu drugiego, stan przedcukrzycowy lub nawet insulinooporność, poproś swojego lekarza o proste badanie. dwadzieścia pięć hydroksywitamina D wykaże ono jasno, czy twoje poziomy są odpowiednie. A jeśli są niskie, nie wahaj się tego skorygować. Nie czekaj, aż pojawią się poważne objawy. Ciało ostrzega subtelnie, ale jeśli nie posłuchasz teraz, będzie krzyczeć później. A kiedy krzyczy, to znaczy, że przekroczono limit. Numero dos. Witamina K. Mało się o niej mówi, ale prawda jest taka, że bez witaminy K metabolizm glukozy staje się polem minowym. Ta witamina, często zapominana, działa jako most między insuliną a komórkami, które jej potrzebują. Bez tego mostu cukier krąży bez celu, podrażniając tętnice, zaogniając trzustkę i otwierając drogę do poważnych powikłań. To dyskretny, ale niszczycielski proces, a prawie nikt nie zdaje sobie sprawy, że zaczął się we własnym talerzu. Witamina K ma dwa główne typy. K jeden, znajdujący się w zielonych warzywach, takich jak szpinak, jarmuż, brokuły i sałata, oraz K dwa, obecny w fermentowanych produktach i produktach pochodzenia zwierzęcego, takich jak dojrzewający ser, żółtko jaja wiejskiego i tradycyjne japońskie natto, fermentowana soja. Są podobne, ale mają różne role. K jeden działa we krwi, pomagając w krzepnięciu, podczas gdy K dwa jest tym, co naprawdę interesuje tych, którzy chcą kontrolować cukier, ponieważ działa w metabolizmie komórkowym, stymulując receptory insuliny i zmniejszając gromadzenie się tłuszczu wokół wątroby i trzustki. Ten tłuszcz jest prawdziwym sabotażystą kontroli glikemii. Kiedy wątroba jest przeciążona, insulina traci siłę. I tu wkracza witamina K dwa. Reorganizuje ona wykorzystanie wapnia wewnątrz komórek i poprawia komunikację metaboliczną, pozwalając insulinie ponownie działać z precyzją. To tak, jakby na nowo uczyła ciało słuchać insuliny. To jest ten rodzaj procesu, którego nie widać, ale który zmienia wszystko od wewnątrz na zewnątrz. I dlatego niedobór tej witaminy stał się cichą bombą u osób z cukrzycą i stanem przedcukrzycowym. To imponujące, jak wielu pacjentów unika ciemnych warzyw w obawie przed zwiększeniem cukru, podczas gdy w rzeczywistości rezygnują z jednej z najpotężniejszych naturalnych obroń organizmu. To jest poważny błąd. Szpinak, rukola, jarmuż i brokuły nie są złoczyńcami. Wręcz przeciwnie, to żywe leki.
Wystarczy przygotować na parze z kroplą oliwy z oliwek, a efekt już się zaczyna. Unikaj smażenia lub zbyt długiego gotowania. Nadmierne ciepło niszczy część witaminy K i zmniejsza jej korzyści metaboliczne. Małe poprawki w kuchni robią ogromną różnicę w glikemii. Innym potężnym źródłem jest awokado. Niewielu wie, że zawiera dobrą koncentrację witaminy K, a w połączeniu z naturalnymi tłuszczami jej wchłanianie jest potęgowane. Ten owoc jest prawdziwym sprzymierzeńcem na śniadanie lub lekką kolację. Witamina K dwa jest trudniejsza do zdobycia, ale można ją zapewnić małymi porcjami serów dojrzewających, zwłaszcza parmezanu i goudy, lub poprzez suplementy, gdy potwierdzony jest niedobór. I tak jest bezpieczna, gdy jest stosowana prawidłowo, ale wymaga porady, ponieważ w przesadnych dawkach może zakłócać działanie leków przeciwzakrzepowych. Istnieje bezpośrednia korelacja między niskim poziomem witaminy K a zwiększonym ryzykiem insulinooporności. Oznacza to, że organizm musi pracować ciężej, aby utrzymać tę samą kontrolę cukru, a to przeciążenie powoli niszczy trzustkę. Wyobraź sobie samochód jadący z zaciągniętym hamulcem ręcznym. Jedzie, ale silnik ulega zniszczeniu. Tak samo jest z metabolizmem bez witaminy K. Nauka już wykazała, że ta witamina zmniejsza markery stanu zapalnego, poprawia funkcję wątroby, a w niektórych przypadkach pomaga w redukcji hemoglobiny glikowanej, jednego z głównych wskaźników cukrzycy. Dla tych, u których już zdiagnozowano chorobę, idealną strategią jest połączenie witaminy K z produktami bogatymi w dobre tłuszcze, takimi jak oliwa z oliwek z pierwszego tłoczenia, orzechy włoskie, orzechy i łosoś. To potęguje wchłanianie i poprawia biodostępność w organizmie. A oto ważny szczegół kliniczny. Najbardziej sprzyjający czas na spożywanie produktów bogatych w witaminę K to obiad lub kolacja, kiedy organizm jest w pełnej aktywności trawiennej i w posiłku są obecne tłuszcze. To jest ten rodzaj prostej poprawki, który zmienia wyniki badań. Może próbowałeś diet i leków, a cukier nadal jest uparty i utrzymuje się na wysokim poziomie. Czy zastanawiałeś się, że problem może nie tkwić tylko w tym, co usunąłeś z talerza, ale w tym, czego nie dodałeś? Bez odpowiedniej obecności witaminy K, żaden system kontroli glikemii nie działa w pełni. A co gorsza, ten niedobór jest praktycznie niewidoczny w konwencjonalnych badaniach. Pojawia się tylko wtedy, gdy manifestuje się już jako stan zapalny, tłuszcz w wątrobie lub ciężka insulinooporność. To jest alarm, który musi być usłyszany teraz, póki jest jeszcze czas, aby to odwrócić. Wielu uważa, że zdrowe odżywianie jest wystarczające, ale to, co jest zdrowe dla ciała w stanie zapalnym, może nie wystarczyć dla ciała w zapaści. Nie chodzi tylko o to, co się je. Chodzi o to, jak się to łączy. Sama witamina K jest ograniczona.
Z dobrym tłuszczem staje się naturalnym środkiem terapeutycznym. Ta synergia jest tym, co przekształca zwykły pokarm w narzędzie odzyskiwania metabolicznego. Dlatego każdy posiłek, który zawiera zielone liście i źródło naturalnego tłuszczu, jest bezpośrednią inwestycją w stabilność glikemii. Teraz odpowiedz na coś ważnego w komentarzach. Jaki był ostatni ciemnozielony warzyw, który był częścią twojego dzisiejszego posiłku? Zostaw nazwę tutaj poniżej. Kiedy przeczytam, będę wiedział, że zobowiązujesz się do dbania o własne zdrowie i obiecuję zostawić serduszko w twoim komentarzu, bo każdy krok liczy się w tej podróży kontroli i zwycięstwa nad cukrzycą. Teraz, kiedy skomentowałeś, idźmy dalej. Istnieje jeszcze jeden mało omawiany czynnik. Witamina K działa w sposób zintegrowany z witaminą D, jedna nie działa całkowicie bez drugiej. Podczas gdy D aktywuje geny kontrolujące insulinę, K kieruje wapń i zmniejsza stan zapalny, który utrudnia to działanie. Tworzą cichy, ale niezbędny duet. A kiedy organizmowi brakuje obu, metabolizm traci kurs. Korygowanie jednej bez dostosowania drugiej jest jak wymiana kierownicy w samochodzie bez naprawy hamulców. Dlatego równowaga jest tym, co przekształca leczenie w wynik. Niedobór witaminy K może być również związany z długotrwałym stosowaniem antybiotyków, leków zobojętniających kwas i leków na cholesterol. Te leki zmieniają mikroflorę jelitową, a część witaminy K jest produkowana w jelitach przez korzystne bakterie. Innymi słowy, nie wystarczy dobrze jeść. Trzeba dbać o florę jelitową. Naturalne fermentowane produkty, takie jak jogurt bez cukru, kefir i kiszona kapusta, pomagają przywrócić tę naturalną produkcję. To jest szczegół, który niewielu profesjonalistów wyjaśnia, ale który robi całą różnicę w kontroli cukrzycy. Podsumowując, witamina K jest zapomnianym trybikiem metabolizmu cukru. Działa za kulisami, wzmacniając mechanizmy wrażliwości na insulinę, zmniejszając stany zapalne i chroniąc trzustkę. Ignorowanie jej to rezygnacja z potężnej broni przeciwko progresji choroby. I pamiętaj, nie ma cudu, jest zastosowana wiedza. Każdy talerz, każdy wybór, każda poprawka to krok w kierunku równowagi. A kto to rozumie, przestaje być zakładnikiem choroby, by stać się protagonistą własnego powrotu do zdrowia. Numer trzy. Witaminy C. Jedną z największych tragedii w leczeniu cukrzycy jest skupianie się tylko na cukrze, ignorując jednocześnie szkody, jakie wyrządza on komórkom z upływem czasu. Problem nie polega tylko na tym, że cukier jest wysoki. Chodzi o to, co robi, gdy tam jest. Utlenia, zapala i cicho niszczy tkanki ciała. To jak wrzucanie piasku do łożysk maszyny, która musi działać z precyzją. I to właśnie w tym momencie wkraczają witaminy C i E, dwie tarcze antyoksydacyjne zdolne do zablokowania tego niszczenia komórkowego. Te dwie witaminy nie służą tylko do wzmacniania układu odpornościowego, jak myśli wiele osób.
Ta ograniczona wizja uniemożliwia tysiącom diabetyków zrozumienie rzeczywistej mocy tych związków. Witamina C działa, neutralizując wolne rodniki generowane przez nadmiar glukozy. Są jak mikroskopijne iskry, które palą komórki od wewnątrz, korodując nerwy, naczynia i tkanki. Witamina E natomiast działa na błonę komórkową, chroniąc jej integralność przed tymi uszkodzeniami. Działają one razem. Jedna chroni wnętrze, druga zewnętrze. Mało kto wie, ale kiedy glukoza jest wysoka, organizm wchodzi w stan przewlekłego zapalenia oksydacyjnego. Oznacza to, że nawet jeśli osoba nic nie czuje, krew jest gęstsza, naczynia bardziej podrażnione, a organy pod stałą agresją. A kiedy te agresje powtarzają się każdego dnia, rezultatem jest neuropatia, nefropatia, a w najbardziej ekstremalnych przypadkach amputacje. Żadne z tych powikłań nie pojawia się znikąd. Są one sumą małych uszkodzeń, którym można było zapobiec odpowiednimi mikroelementami. Najsmutniejsze jest to, że wielu unika owoców i warzyw w obawie przed naturalnym cukrem, jakby każdy węglowodan był wrogiem. To poważny błąd żywieniowy. Witamina C występuje w obfitości w produktach spożywczych, takich jak acerole, gujawa, nerkowiec, truskawki, kiwi, pomarańcze i czerwona papryka. I wiesz co jeszcze? Te produkty mają znacznie niższy indeks glikemiczny, niż się wydaje, zwłaszcza gdy są spożywane ze skórką lub w towarzystwie błonnika. Sekret tkwi w połączeniu żywności, a nie w radykalnym wykluczeniu. Witamina E z kolei jest łatwo dostępna w nasionach słonecznika, migdałach, awokado, oliwie z oliwek z pierwszego tłoczenia, a nawet w żółtku jaja. Ale oto porada medyczna, którą niewiele osób stosuje. Ta witamina spełnia swoją funkcję antyoksydacyjną tylko wtedy, gdy pochodzi z naturalnych i pełnowartościowych źródeł. Wersje przemysłowe, wysoko przetworzone, tracą dużą część swojej skuteczności. Dlatego zapomnij o ogólnych kapsułkach bez recepty. Rzeczywista korzyść tkwi w świadomym odżywianiu, w talerzu skomponowanym z mądrością. Może zrobiłeś już wszystko, przestrzegałeś rygorystycznych diet, wyeliminowałeś cały cukier, ale wyniki nadal są frustrujące. Czy zastanawiałeś się, że problem może nie tkwić tylko w tym, co usunąłeś z talerza, ale w tym, czego nie dodałeś? Brak antyoksydantów, takich jak C i E, naraża organizm. To jak próba naprawienia przecieku tylko przez suszenie ściany, bez zajmowania się jego źródłem. Sam cukier nie jest absolutnym złoczyńcą. Prawdziwe ryzyko tkwi w tym, jak organizm sobie z nim radzi, a te witaminy są kluczowymi elementami tej odpowiedzi. Wielu pyta, ale doktorze, czy mogę jeść owoce z cukrzycą? Odpowiedź brzmi, tak, z inteligencją i równowagą. Porcja aceroli z chia na śniadanie lub garść świeżych truskawek z siemieniem lnianym w środku popołudnia może być potężniejsza niż jakakolwiek kapsułka. Sekret tkwi w sposobie spożycia, w połączeniu z błonnikiem i dobrymi tłuszczami, które zmniejszają szybkie wchłanianie glukozy. To przekształca jedzenie w lekarstwo, a nie w zagrożenie. Teraz odpowiedz mi tutaj w komentarzach, jaki owoc bogaty w witaminę C lubisz najbardziej, ale unikałeś go w obawie przed glikemią? Zostaw swoją odpowiedź tutaj. Kiedy przeczytam, będę wiedział, że zobowiązujesz się do ponownej nauki, do budowania bardziej inteligentnej relacji z jedzeniem. I obiecuję zostawić serduszko w Twoim komentarzu jako znak wsparcia, bo zasługujesz na to, by dobrze jeść z przyjemnością i zdrowiem. Teraz, kiedy zostawiłeś swój komentarz, kontynuujmy. Inny ważny szczegół kliniczny. Witamina C poprawia również wchłanianie żelaza, co wzmacnia krew i zmniejsza zmęczenie spowodowane wahaniami glikemii. Co więcej, badania wykazały, że suplementacja witaminy C może obniżyć poziom glukozy na czczo i hemoglobiny glikowanej u niektórych pacjentów. Ale uwaga! Nic nie zastąpi prawdziwego jedzenia. Synergiczne działanie naturalnych związków jest znacznie lepsze niż jakikolwiek pojedynczy suplement. Dlatego wskazówka jest jasna. Kolor, różnorodność i równowaga na talerzu. Witamina E natomiast wymaga stałej obecności w diecie. W przeciwieństwie do witaminy C, która jest rozpuszczalna w wodzie i łatwo wydalana, E jest rozpuszczalna w tłuszczach. To znaczy, że do jej wchłonięcia potrzebuje dobrego tłuszczu. Najlepszy czas na jej spożycie to główne posiłki, takie jak obiad lub kolacja, gdzie naturalnie występują lipidy. Prosty strumień oliwy z oliwek z pierwszego tłoczenia na świeżej sałatce lub łyżka awokado z orzechami na końcu talerza może zrobić całą różnicę w Twojej ochronie komórkowej. Punkt, który wielu ignoruje. Osoby z cukrzycą mają większe zapotrzebowanie na antyoksydanty. Dzieje się tak, ponieważ zmieniony metabolizm zwiększa produkcję wolnych rodników. Innymi słowy, ciało starzeje się szybciej od wewnątrz i potrzebuje wzmocnienia, aby się chronić. Zaniedbanie tego to przyspieszenie powikłań. Skorygowanie tego to zapewnienie sobie większej ilości czasu z jakością, autonomią i mniejszą zależnością od leków w przyszłości. To są małe decyzje z gigantycznymi efektami. Na koniec, najważniejsze. Kontrolowanie cukru to nie tylko obniżanie liczb. To ochrona nerwów, nerek, serca i twojego życia. Witaminy C i E są do tego potężnymi narzędziami, ale muszą być używane z mądrością, konsekwencją i zaufaniem. A przede wszystkim z szacunkiem dla twojej historii, twojej walki i twojej zdolności do zmiany. Kto to rozumie, nie tylko poprawia glikemię, przekształca własne życie. I co najważniejsze, szukaj profesjonalisty zdrowia, który spojrzy na ciebie całościowo, który zleci właściwe badania, który odpowiedzialnie doradzi i który nie będzie cię traktował tylko jako kolejny przypadek cukrzycy.
Decyzja o zmianie zaczyna się teraz. I nie jesteś sam. Każda mała poprawka to krok. Każdy nowy produkt spożywczy na twoim talerzu to wybór życia. Jeśli ta treść ma dla ciebie sens, pokaż, że zobowiązujesz się do własnej transformacji. Napisz w komentarzach, jestem priorytetem od dzisiaj. A kiedy zobaczę ten komentarz, będę wiedział, że wszystko zrozumiałeś. I dam ci serce, bo wiem, że będziesz o siebie dbał jak nigdy dotąd. Teraz idź. Zacznij od czegoś prostego. Owoc. Spacer. Szklanka wody przed posiłkiem. Twoje ciało jest gotowe do reakcji. Czeka tylko, aż ty też będziesz gotów.